Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaczynamy dzień od zakupów w Primarku. Zobaczcie, ile jest świątecznych rzeczy. I większość jest z Disneya. No, oglądałam sobie i bombeczki, i ubranka, więc takie dzisiaj typowo świąteczne zakupy. Byłam też w Pepco i tam też jest mnóstwo świątecznych rzeczy, bardzo ładnych. A to ja wracająca z zakupów. Potrzebowałam pomocy mamy, żeby mi pomogła nieść rzeczy. Więc tak, kupiłam taką bluzę z Coca-Colą. No jest boska. Z tyłu też ma obrazek z Mikołajem. Jestem po prostu zakochana w tej bluzie. Jest cieplutka i była na dziale męskim. Oczywiście też wzięłam skarpetki z Harrym Potterem. Kupiłam też taką bluzkę z Tommy Whingerem oraz różowy sweterek, ale słabo go tutaj widać. No i papier, i on jest papierowy. Przyszła też paczka z dekoracjami na Sylwestra i na moje oczko, świeczki, baloniki po sto sztuk. Te są na oczko, drugie są na Sylwestra. To też jest na Sylwestra. I kurtyna na Sylwestra czarna, balonik i napis Happy Birthday.
Czekaj, czwóreczkę. Piątkę też mam otworzyć? I szóstkę do dziesiątki <laughs> chyba otwierać?
Nie, nie do dziesiątki. Który numerek otworzyłeś?
Czwórkę.
Czwóreczkę. To pod czwóreczką jest... Co to?
Szampon balansujący.
Spoko. Tequila. Akceptujesz?
Następny numerek też?
Tak, następny też możesz otworzyć.
Odżywka.
Super. Nadrabianie numerków. To będzie światłoklik.
Nie, to jest jakaś
Nie, to światłoklik jest.
świeczka, miodek, cokolwiek.
Światłoklik.
No to
I co to jest?
pokój wspólny Slytherinu.
O, Slytherin tym razem.
No widzisz, w końcu coś normalnego.
Powąchaj i powiedz, jak pachnie.
Korzennie. Tak mi. Nic do Hogwartu. E, znowu rudy? Ruda. Tym razem ruda.
No to w kolejnym będzie Harry.
Ale to jest źle napisane.
W sensie, że się nie da rozczytać?
W sensie, że jest właśnie takie... Czcionka jest słaba mega. Przynajmniej ja mam problem.
Hermiona Granger. Włączę moją świąteczną playlistę i będę pisać kartki świąteczne. Kochani, ja się z Wami żegnam, bo będę zaraz robiła live'a na TikToku, więc a chcę jeszcze zmontować na szybko ten film. E, dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na moje social media, oczywiście na Instagrama, na TikToka, oczywiście zapraszam też do zasubskrybowania, zostańcie ze mną na dłużej, wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i widzimy się w następnym vlogmasie. Pa!